Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, witajcie kochani. Witajcie w sobotę, 18 listopada. Ja jestem Magda i tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy, bo to jest taki nasz czas dla duszy. Poranny, czas z kawką. Taki, żeby sobie odpocząć, taki, żeby po to takie duchowe radio. Nie wiem, jak to nazwać, ale takie, żeby nasza dusza też wiedziała, że ją zauważamy, że już wiemy, że ona tutaj w nas siedzi. Wiemy, że przyjęła sobie to życie po to, żeby doświadczać i pomagamy teraz naszej głowie zrozumieć, co tu się wkoło nas dzieje. Bo nasze ego, nasz mózg, ono mówi, o co tu chodzi, no na co mi to wszystko? Przecież ja nie urodziłam się po to, żeby cierpieć. Nie, po to, żeby cierpieć, to nie, ale po to, żeby doświadczać. I w momencie, kiedy przestaniemy, będziemy wiedzieli, po co to wszystko się wkoło nas dzieje, to my nie będziemy cierpieć. My będziemy po prostu doświadczać. Dusza, zanim zejdzie na ziemię, robi sobie taki plan przedurodzeniowy. Kochani, ja Was bardzo jeszcze proszę o komentarze, widzicie, bo się zapędziłam. To jest takie, ja nigdy sobie nic nie piszę, nie układam, siadam, nie wiem nawet, o czym będę mówić, zamykam oczy i mówię, prowadźcie. Pomóżcie mi rozwinąć kanał. Będę Wam naprawdę bardzo, bardzo wdzięczna. Jestem Wam wdzięczna zresztą, bo to, co się dzieje ostatnimi czasy, to jest naprawdę cudownie. Z całego serca dziękuję za każde napisane słowo pod filmem, pod tym, co ja tutaj nagadam. Kochani, dusza zanim zejdzie na ziemię, tworzy plan przedurodzeniowy. My ogólnie rodzimy się wysoką wibracją miłości. My nie jesteśmy nauczeni bólu, my nie przychodzimy z żalem, my nie przychodzimy z gniewem. Małe dziecko, kiedy się rodzi, ono czuje tylko miłość. Tylko i wyłącznie. Resztę uczuć nabywamy w momencie, kiedy wzrastamy. Wszystko zależy od rodziców, którzy nas wychowują, jakie uczucia nam przekazują. To wszystko ma początek od narodzin. I teraz, jeżeli czujemy miłość, oj, chyba musimy tej szałwi tutaj już i Palo Santo mocno pomóc zamknąć to, bo się rozkopciło. Dziękuję. I kochani, i tak to właśnie jest, że przychodzimy tutaj na plan urodzeniowy, to po prostu piszemy sobie różnego rodzaju doświadczenia. Czy chcemy jakąś karmę odpracować, czyli jakieś nasze uczynki, które popełniliśmy w poprzednich wcieleniach. Czy chcemy nauczyć się czegoś nowego, czy chcemy sobie coś przypomnieć. I dusze, które są w naszej okolicy, tam u góry, ja to mówię, że u góry, ale to każdy niech sobie sam poczuje, skąd pochodzi dokładnie, gdzie to miejsce jego duchowe jest. Czy ono jest może tutaj, między nami, czy jest gdzieś tam, ale w każdym bądź razie jest to gęstość miłości. Gęstość miłości, szacunku, wdzięczności. I teraz, Przychodzimy z częstotliwością, rodzimy się z wibracją miłości. Mamy się tutaj na ziemi uczyć, żeby tą miłość i wdzięczność i szacunek jak najdłużej i jak najczęściej w sobie utrzymywać. Bo po to jesteśmy. Pomimo, uczymy się po prostu utrzymywać tej wibracji. To tak jakbyście, wiecie, uczyli się chodzić na linię. Idziemy na linię, utrzymujemy balans i w tym momencie jest nam coś rzucane pod nogi, na tą linię. Albo ktoś liną zaczyna bujać. A my mamy cały czas trzymać ten balans, tą równowagę. I to ma się zadziać, to ma się dziać. I to tak samo jest z nami. Pomimo tych doświadczeń, które przeżywamy, pomimo nieraz, że naprawdę no już mamy dość, to my mamy cały czas uczyć się być na tej wibracji miłości. Kiedy jesteśmy na wibracji miłości, zrozumienia do siebie, nie do świata, ale przede wszystkim do siebie. Dlaczego to nam się przydarza? Bo to nam się nie przydarza. To jest wtedy zdecydowanie łatwiej, zdecydowanie prościej postrzegać świat. Wiecie, ludzki umysł już od zarania jest ustawiony na szukanie zagrożenia, szukanie nieszczęścia. Ludzie dawno, dawno temu, jak mężczyźni wychodzili na polowanie, to oni nie wychodzili i nie zastanawiali się, och, jaka piękna roślina, och, jaki piękny kwiat. Tylko oni byli nastawieni, czujność, raz, że na zwierzynę, a dwa na siebie, żeby nie zginąć, żeby nie zostać zaatakowanym przez tą zwierzynę. Więc nasz umysł jest po prostu z automatu ustawiony na takie, wiecie, na niepokój. Jest tyle zagrożeń, tyle bodźców dostajemy teraz z wszechświata, tutaj, z tego świata. Wiecie, to też jest robione, bo ludzie rodzą się z coraz większym poczuciem miłości. Dlaczego? Bo dusza reinkarnuje średnio raz na 100 lat. Bardzo szybko, bo jesteśmy bardzo pilnymi istotami, a to, co się teraz dzieje, to dzieje się wszystko po coś. I dlatego te bodźce z zewnątrz, one są coraz mocniejsze. Czy wejdziesz w życie to, które daje ci ten świat, ktoś tam stworzył, czy po prostu będziesz sobie szła swoim życiem, które twoja dusza zaplanowała. Wszystko ma ogromne znaczenie, kochani. Jak my doświadczamy, jak my przeżywamy. Czasami jest tak, że gdzieś u kogoś coś widzimy, a u siebie absolutnie nie, bo to jest tak najczęściej. Łatwiej się rady daje, uwierzcie mi, niż samemu pracuję nad sobą. Ja też pracuję nad sobą każdego dnia, każdej godziny nawet już czasami się łapię na tym, że na pewno już mam świadomość myśli, na pewno już moja głowa nie zapędzi mnie tam, gdzie chciała. Jak mnie zapędzi, to zajmuje jej to dosłownie jeden płacz, jak ja to mówię. Zajmuje jej to jeden płacz. Jedno ściśnięcie w żołądku i to jest wszystko, na co jej mogę pozwolić.
Także od poniedziałku, kochani, podnosimy swoje wibracje po to, żeby to, co dzieje się wkoło nas, było dla nas bardziej zrozumiałe. Żebyśmy to przyjmowali zupełnie w inny sposób, niż przyjmujemy teraz. Nie ze złością, nie ze smutkiem, nie z żalem, tylko ze zrozumieniem. Jeżeli to w życiu mnie spotkało, to znaczy, że mam się nauczyć, jak poradzić sobie w tej sytuacji. To życie to jest taka gra, wiecie? Przechodzimy kolejny poziom za poziomem. Jesteśmy takim pionkiem. Ciach, ciach, ciach. Skaczemy po tych planszach, po tych polach. I tutaj mamy zadanie takie, tutaj mamy zadanie takie. A my je dzielnie wykonujemy. Idziemy dalej. Po co? Po to, żeby za chwilę zejść z powrotem na ziemię i żeby doznać zupełnie innego życia. A wiedzcie, nie zawsze, co się da, przerobimy w jednym wcieleniu. Czasami ciągnie się to i ciągnie, i ciągnie. I pomyślcie, że to jest takie fascynujące, piękne. Wierzcie mi, doświadczyłam w życiu bardzo dużo i wiem, że w momencie, kiedy nie ma pieniędzy na chleb, ciężko jest mówić o fascynacji życiem. W momencie, kiedy trzeba sobie coś od ust odjąć, żeby dzieciom kupić, to uwierzcie mi, że ja to dokładnie rozumiem. Ja przeszłam przez to. To nie jest tak, że mi się całe życie leje nie wiadomo skąd. Ja przechodzę co chwilę przez takie rzeczy. Co chwilę doświadczam. W coraz mniejszym stopniu i coraz lepiej to przyjmuję, ale ja co chwilę tego doświadczam. Dosłownie co chwilę. Także możemy sobie ze wszystkim poradzić, tylko musimy chcieć. My nic nie musimy, my możemy. I to tylko od nas zależy, jak to będzie. Bo jeżeli jeszcze się nauczymy tej wiary i miłości do Stwórcy, do tej energii, która tam jest, możemy ją sobie nazwać po swojemu, jak chcemy. Czy to jest Bóg, czy to jest siła wyższa, czy to jest energia. Każdy musi określić, skąd pochodzi i w co wierzy. To musisz. Bo jak będziesz wierzył w to, co ja, to wcale nie jest to twoje. Jak nie jest to twoje, to ciężko ci się będzie zwracać do kogoś, kto nie jest twoją częścią. Ja wiem, kogo ja tam mam. Ja wiem, skąd ja jestem. Ja sobie bardzo długo myślałam, czułam, pytałam, zamykałam oczy, kładłam na ręce, na serce i pytałam, skąd ja jestem, gdzie jest mój dom. Te pytania na początku same do mnie przychodziły. Jak już określiłam źródło swojego istnienia, to wtedy jak coś mi się dzieje, to ja mówię tam, słuchaj, zabrałeś, to teraz proszę mi daj. Bo przecież ja tu nie będę żyć powietrzem. Zadziało się tak i tak, to weź rozwiąż tą sytuację. No przecież ja nie jestem cudotwórcą, a ty tak.
I to trzeba krótko mówić, wyraźnie. Mamy prawo być źli na to, co tutaj nas spotyka. Oczywiście, że tak. Ale być źli ze zrozumieniem. Ta emocja złości i wściekłości, niech ona posiedzi u nas, ale niech ona posiedzi tylko przez jakiś czas, a później szukajmy rozwiązania. Jak z tego wyjść? Bo jak siedzimy w kupie po uszy i siedzimy cały czas i ola Boga, jaka ja biedna, ola Boga, ale mnie życie doświadcza, ola Boga, o Boże, o Boże, no to będziesz siedzieć w tej kupie zaraz po czubek głowy i nic to nie wyjdzie. Ale jak weźmiesz głęboki oddech i powiesz: Boże, jestem gotowa na zmiany, pomóż mi, niech się dzieje, jestem otwarta i gotowa. I tu trzeba wrzucić pełne zaufanie. Nie zastanawiać się, jak to się zadzieje, skąd to się zadzieje, po co to się zadzieje, tylko po prostu, Boże, dawaj. Teraz Ty działaj. Ja spieprzyłam wszystko, co potrafiłam, a teraz Ty to napraw. Bo to tak trzeba. Kochani, książka od poniedziałku ruszamy z podniesieniem sobie wibracji, czyli tej energii, po to, żebyśmy inaczej patrzyli na świat. Zupełnie inaczej niż patrzymy do tej pory. No chyba że są osoby, które patrzą już wysoko wibracyjnie, więc to będzie taka powtórka, przypomnienie, odświeżenie, doładowanie. Będziemy pracować według książki Kelly Gray. Kelly Gray, Praca z energią, 111 ćwiczeń wzmacniających Twoje wibracje. I na podstawie tego, czego ja się nauczyłam, doświadczyłam u innych nauczycieli, z innych książek. Także kochani, od poniedziałku poranne kawki i poranne karty sobie zostawimy, a tu będziemy sobie pracować popołudniami. Wieczorem będzie wrzucany filmik przed snem, żebyście już wiedzieli, co robić następnego dnia. Będzie zawsze medytacja do zrobienia też przed snem najlepiej, żeby położyć się już w wyciszeniu, w poczuciu zaufania, że ten nowy dzień to są nowe możliwości, że ten nowy dzień to jest taki nasze nowy czas do pokazania tego, co potrafimy. No dobrze, to co, łyk kawki. Dzisiaj mam taką pyszną kawkę. Co karty chcecie nam powiedzieć na dzisiaj? Co wy chcecie nam powiedzieć? Jak ja mam sobie karty wziąć? A widzicie, ten Archanioł mnie tak wzywa, to są moje karty. To też jest prezent, wiecie? Ja w sumie chyba bardzo mało kart sobie kupiłam. Ja w ogóle tych kart mam bardzo mało. Nie wiem, które. Muszę sobie poszukać teraz kolejnych kart. W większości kart, wiecie co, mam przepiękne karty. Zaczęłam z nimi pracować. To są karty od Agnieszki. Dziękuję Ci, kochanie, bardzo.
To są karty wielkie, karty archaniołów. Takie karty. I kochani, w długi czas leżały, pracowały tylko dla mnie. Jak próbowałam je uruchomić dla kogoś, to one po prostu nie chciały. Nie, zupełnie tak jakby, no nie, odpychały mnie. Ja nie potrafię tego określić, jak to, co to jest, ale naprawdę to jest niesamowite. Ale nie pracowały ze mną dla kogoś, ale teraz od jakiegoś czasu leżą już otwarte i chcą wyjść i zaczniemy z tymi kartami też sobie pracować. A teraz, która karta chce nam coś powiedzieć? Która karta chce nam coś powiedzieć? Co mamy dzisiaj wiedzieć, Michale Archaniele? Te karty są fajne, wiecie, bo one też nas naprowadzają. To jest zarezerwuj czas na podjęcie decyzji. Archaniele Michale, proszę Cię, pomóż mi być silnym i odprężonym, kiedy zbliżam się do tej sytuacji. Przypomnij mi o odłączeniu się i cofnięciu, pozwalając tym samym na naturalny jej rozwój. Proszę bardzo. Widzicie? Odłączmy się od tego, co się dzieje. No co tu chcieć więcej, nie, w tych kartach? A jeszcze jedno zacząć, jeszcze jedno. Patrzcie. O, jak wyleciała, no to już jest. Bierz pod uwagę swoje sny. Dziękuję Ci za otulenie w łóżku i pomoc w czerpaniu radości ze wspaniałego, relaksującego nocnego snu. Archaniele Michale, zaprosiłem Cię do moich snów jako nauczyciela, przewodnika i uzdrowiciela. Proszę, pozwól mi zrozumieć i tutaj opisz konkretną sytuację duchowo i udziel mi porady. No proszę. I co tu chcieć? Widzicie, wszystko idzie zrobić. No wszystko idzie. Karty są, żeby nie było. Oj, one mi tak wylatują, tak jak widzieliście właśnie. Nieraz muszę je wyciągnąć, ale one często bardzo mi tak cyk, wyskoczy któraś. Więc z tymi kartami to tak jest. Tak. I te ćwiczenia będziemy sobie, kochani, robić. Będzie to, widzieliście sami, to jest 111 ćwiczeń. Dlaczego tyle? Dlatego, że no nie da się krócej. No może i da, ale po co to zrobić na krótkotrwale? Jak możemy to zrobić na stałe? Podnieść sobie te nasze energie, żebyśmy drżeli na wyższym poziomie niż na niższym. Zarezerwuj czas na podjęcie decyzji. To sobie przeczytamy. Zarezerwuj czas na podjęcie decyzji. Gdzie są moje inne okulary?
Przez to czytanie, przez pracę na telefonie, wiecie, ja coraz gorzej widzę. Pytałeś o sytuację, w której jest zamieszanie i niezdecydowanie. I ta karta jest znakiem tego, że nie powinieneś się spieszyć. Więcej informacji będzie dostarczonych wraz z upływem czasu, który w naturalny sposób naprowadzi Twoje działania. Nie ma potrzeby robienia wszystkiego naraz. Możliwość nie odejdzie od Ciebie, jeśli nie będziesz na nią naciskał. Inni zaczekają na Ciebie. To Twoja decyzja i lepszy rozwój sytuacji. Zwalnia i rezerwuje Twój czas. Możliwe wybrane znaczenia. Nie podpisuj od razu kontraktu. Wynegocjuj lepszą umowę. Zwolnij prędkość nowej relacji. Zadaj więcej pytań, zanim powiesz tak. Dowiedz się o nowych alternatywach i opcjach. Nie bądź naciskany przez innych ludzi, jeżeli myślą tylko o sobie. I modlitwa. Modlitwy do tych kart i opis wstawię w opisie. Tam sobie znajdziecie na YouTubie opis karty, opis, pod tytułem jest opis. I to będzie. I dziękuję Wam, kochani, za dzisiaj. Jejku, jak ja się znowu rozgadałam, co? <laughs> Przytulam Was wszystkich bardzo mocno. Nie mogę, bo się wzruszam. Dziękuję, kochani, za każdy komentarz. Jesteście naprawdę niesamowici. Ja kiedyś tak się nie wzruszałam, wiecie? To te wysokie wibracje. O matko, z całego serca. Dziękuję Wam też również za wiadomości na maila, jakie dostaję. Są niesamowite. Cieszę się, że jesteście. Przytulam Was bardzo mocno i życzę naprawdę cudownego dnia. Popatrzcie na ten dzień. Nie szukajcie tych takich rzeczy, które Wam wbijają kolec w pupę, tylko popatrzcie. Jak wyjdziecie, to nie patrzcie, że jest zimno, tylko powiedzcie, jak natura jest niesamowita. Przed chwilą było 40, teraz jest minus 5. Jak to się zadziało. Tak popatrzcie. Przytulam. Pięknego dnia życzę. Magda.